Wielu z was chce wspierać kobiety w tym, co się dzieje, ale warto się zastanowić, jakie wsparcie jest potrzebne, a jakie jest tylko powielaniem stereotypów i karmieniem ego. Dlatego pozwólcie, oddaję głos mężczyznom. 1.
Nie przemawiajmy do kobiet. Mówmy do innych mężczyzn.
2.
W szczególności mówmy do tych mężczyzn, którzy nie ogarniają tematu. Mówmy, żeby ogarnęli. I temat, i siebie. Jeżeli uważamy się za sojuszników kobiet, to nie jest naszym zadaniem do czegokolwiek kobiety przekonywać. Naszym zadaniem jest przemówić do rozumu tym mężczyznom, którzy nie ogarniają.
3.
Bądźmy dorośli. Gimnazjum już się skończyło. Nie sprowadzajmy sprawy do absurdu, gdy tylko nam wygodnie. Przestańmy mówić w imieniu kobiet. Nie zabierajmy im głosu. Nie sugerujmy, że lepiej od nich wiemy, o co chodzi w ich walce o ich prawa. I serio, darujmy sobie dobre rady.
4.
I nie, mężczyzna nie ma milczeć. Ma sporą pracę do wykonania. Nad sobą i nad innymi mężczyznami.
5.
Nasza rola polega na tym, żeby wreszcie posłać na śmietnik historii tę przeklętą męską szatnię.
Słyszysz głupie żarciki w męskim gronie? Reaguj. Widzisz kretyńskie zachowania? Reaguj.
Nieszczęścia nie biorą się stąd, że źli ludzie robią złe rzeczy, tylko stąd, że zwykli ludzie tolerują zło. Hannah Arendt.
6.
It's not about us, men. Tutaj nie chodzi o nas. Wszelkie próby wyjaśniania czy komentowania sprawy kobiecej przez kategorie męskich oczekiwań czy wyobrażeń to jest podważanie tej sprawy.
7.
Świat nie ma już wracać do żadnej normy. Chodzi właśnie o to, że nasze myślenie o naszym miejscu w życiu i w świecie wywraca się do góry nogami. I to nie jest przypadek. To jest sens tego, co się dzieje. I to właśnie mamy wziąć na klatę.
8.
Nie wysuwajmy wobec kobiet żądań czy oczekiwań. To nie jest czas, żeby stawiać warunki. Albo wspierasz, albo nie. Proste.
9.
Nie oczekujmy profitów, punktów procentowych czy pogłaskania po główce, jacy to jesteśmy postępowi. Wystarczy, że staniemy po właściwej stronie historii. To już jest naprawdę dużo.
10.
Tu nie chodzi o nas. Owszem, nie jest łatwo być postępowym facetem we współczesnym świecie.
W szkole tego nie uczą, zgadzam się, ale musimy wziąć ten ciężar na siebie.
Przestańmy przerzucać go na kobiety, że to one muszą wyjaśnić, przytulić, otoczyć miłością.
11.
Edukujmy się. Profile Feminist United, Federa, Ogólnopolski Strajk Kobiet, Codziennik Feministyczny albo Aborcyjny Dream Team.
Chcemy być sojusznikami kobiet? Nie zmuszajmy ich do tracenia energii, czasu i nerwów na tłumaczenie nam tego, co jest dla nich oczywiste.
12.
W Konstytucji stoi, że mężczyźni i kobiety są równe. No to oczywista nieprawda, bo przepisy sobie, życie sobie i kobiety zawsze miały pod górkę z bardzo różnych powodów, w tym także przez facetów. To jasna sprawa. Pojawił się jakiś czas temu w internecie taki wątek, co by to było, gdyby faceci zniknęli chociaż na 24 godziny.
Poszłabym biegać w środku nocy i słuchałabym muzyki przez obie słuchawki. Bez tego przemożnego uczucia, że jedną z nich muszę wyjąć. 100 000 dziewczyn to zlajkowało. Nieprzyjemne uczucie, co? Epilog.
Jak widzicie, wszystkie te grzechy
Mamy dobrze przemyślane.
Bo wszystkie je popełnialiśmy.
To nie powód do dumy.
Ale też nas nie dyskwalifikuje.
Bądźmy zmianą, którą chcemy zobaczyć w świecie.
Ale żadnej zmiany nie robią ludzie bezgrzeszni.
Bo takich nie ma.